Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Patryk Lubaś. Powiedz, gdzie się znajdujemy?
Cześć kochani, jesteśmy właśnie w Zakopanem. <laughs> Nie, nie chcę tego robić. Słuchajcie, jesteśmy w Zakopanem i zobaczymy sobie, jak tu wygląda, jak dużo ludzi jest, jakie są kolejki.
Za ile możemy sobie spędzić ten dzionek?
Dokładnie, czy tu jest faktycznie tak drogo, jak mówią ludzie, bo tak się mówi, że teraz i w górach, i nad morzem jest drogo. Sprawdzimy to, zapytamy też ludzi, co o tym wszystkim myślą. No i dobra, chodźcie, spędźmy ten dzień razem. A, no i oczywiście przetestujemy nocleg, tego nie może zabraknąć.
Coś będzie wąchane.
Ja nie jestem w stanie teraz podejść do kogoś z włączonym mikrofonem.
No. Ja jestem w stanie, daj.
Chciałbym mi się aż w głowę stary zakręciło ze stresu.
Proszę, A po, ale powiedz coś, powiedz, powiedz coś do mikrofonu teraz.
Poczekaj, poczekaj, Stary. Ej, najgorsze jest to, że wszyscy na mnie patrzą. sto dwadzieścia mam tętno? Proszę pana, generalnie pytamy o to, jak to wygląda cenowo, bo tak się słyszy w internecie, że tu jest bardzo drogo, że w ogóle ludzi mnóstwo i tak dalej. Czy to jest prawda, czy jakoś drożej niż w Polsce, jak to wygląda?
Mi się wydaje, że wszędzie tak samo jest. Drożej niż było kiedyś, nie?
Nie jest źle jeszcze. Myślałem, że będzie gorzej w tym roku, ale nie jest źle.
Ja ogólnie często jestem tutaj i uważam, że widać tą różnicę, na przykład jeżeli chodzi o ceny w stosunku do dwóch, trzech lat, a jak teraz, gdzie na przykład y, potrafiliśmy płacić sto czterdzieści złotych za nocleg, teraz zapłaciliśmy pięćset dwadzieścia.
Ale ogólnie ceny trochę wygórowane, no.
No cenowo jest jak w całej Polsce, nie jest jakoś bardzo drogo.
Okej.
Moim zdaniem.
Patrząc na to, że no przyjeżdżamy, no to przyjeżdżamy odpocząć, teraz się na cenę się nie patrzy, no nie?
Okej.
Zakopane jest takim zajebistym miastem w Polsce, więc ceny tak naprawdę to Adekwatne do tego.
Adekwatne?
No było taniej, w tej chwili jest naprawdę dużo drożej.
A nie ma czegoś takiego, że nie wiem, za dużo ludzi, za duże korki, nie przeszkadza wam to ogólnie? git?
Nie, nie, no to jakoś było do przewidzenia, nie?
I ludzi też nie za dużo, ogólnie, że spoko, tak?
Jak ktoś chce spokojnie gdzieś tam ferie spędzić, to nie przyjeżdża na Krupówki.
I ludzi nie za dużo?
No, trochę za dużo, ale...
Do wytrzymania.
Ale do wytrzymania.
Czyli okej, czyli fajnie.
No.
A jaki budżet założyłeś sobie i na ile przyjechałeś?
Na tydzień i założyłem pięćset złotych. Na same utrzymanie się tutaj, bez y, kosztu wyjazdu, ale już wyszło troszeczkę więcej.
tysiąc pięćset, dwa tysiące, no nie wiem.
Z noclegiem, ze wszystkim, po prostu full za wyjazd.
tak, tak, tak,
trzy cztery tysiące.
trzy cztery tysiące trzeba wydać na dwie osoby
Na weekend.
Z apartamentem.
Ze wszystkim, no full, z jedzeniem, ze wszystkim.
tak, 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 tak. No ja uważam, że jak na taki weekend, no to tak maksymalnie tysiąc pięćset złotych, licząc jakieś tam Nie, na parę.
A na osobę czy na parę?
Na tydzień z dwa i pół tysiąca założone.
To jest dwa i pół tysiąca, a z noclegiem?
No Nie, nocleg to jest oddzielna
Nie.
okay.
bajka.
Aha, aha. pięć tysięcy, no powiem szczerze, że jak na dwa dni to dużo.
No słuchajcie, ogólnie wychodzi na to, że jest git.
ludzie, Ludzie podchodzą do tego spoko, są świadomi tego po prostu, w jakie miejsce jadą i z jakimi kosztami muszą się liczyć.
No to jest spoko. No i nic, no to chodź po prostu jeść. Chodźmy. Zrobimy sobie teraz test najlepiej oceniana versus najgorzej oceniana restauracja w Zakopanem i z Google Mapsa zobaczyłem, że ten lokal jest najlepiej oceniany i faktycznie chyba jest, bo zobaczcie, jaka tu jest ogromna kolejka. Słuchajcie, jest osiem i pół tysiąca opinii, cztery siedem, więc bardzo dobry wynik.
No to, to jest, naprawdę bardzo Dobry.
Czekamy w kolejce już około trzydziestu pięciu minut. Jeszcze trochę osób jest przed nami. Słuchajcie, byłem w środku, skorzystać z toalety. Zapytałem kelnera, czy można rezerwować po prostu. Za dwie godziny byśmy zarezerwowali, przyszli. No, to pan powiedział, że można. Dwa miesiące wcześniej. Wreszcie udało się zająć miejsce przy dużym wspólnym stole. Fajnie.
Zochyl się, kolego Bąka, zochyl się, zawieź se fajerkę, nikt cię tu nie nądzie.
Ale czekaj, fajnie. Nie rozumiem nic z tego, ale ogólnie fajne to jest. Na pewno bierzemy tak, oscypek na gorąco z żurawiną i porównamy sobie tego oscypka z tą. No na przykład oscypka potem z Krupówek tak typowo, wiesz, z takiej budki, nie?
Tak.
To będzie fajne. Kwaśnicę po góralsku na pewno. Ogólnie te ceny nie są jakieś takie duże bardzo.
Nie.
Pierogi ruskie ze skwarkami, dwadzieścia osiem złotych. Jest to taniej niż pierogi w takiej popularnej sieciówce w Krakowie przy rynku. A one wcale tam nie były jakieś takie też pyszne.
No co, ja uważam, że w ogóle obsługa top. Top, super, bardzo miła.
Obsługa top, bardzo miła. Nie jest to takie na siłę, że staramy się bardzo być góralscy, tylko to naprawdę czuć, że jest.
Po prostu ona jest, ona ma taki vibe. Wydaje mi się, że to będzie pysznie i przede wszystkim nie jest drogo.
Dobra, sprawdźmy sobie ten oscypek w restauracji.
Ale naprawdę wygląda mocno. Mordo.
O kurde.
Ej, to jest najlepszy oscypek, jaki jadłem w życiu.
No mój też, przepyszny.
Niebo w gębie. Ja robię tak.
Ja ogólnie naprawdę mam takie doświadczenie w pierogach.
Zapach bardzo fajny.
Ogromna ilość y, sera, więc powinien być dobry.
To jest inne wydanie pierogów niż zawsze jadłem.
Minimalnie mogło być cię-, cieńsze ciasto. Ważne, że biedronka lepsze.
Ja bym je jeszcze troszkę przyprawił.
Kwaśnica fajnie podana.
Teraz ja.
No dobra, no to kurde co?
Ciekawostka jest taka, że ja jem pierwszy raz w życiu kwaśnicę teraz.
Fajna zupka. Dobry y, kapuśniak.
Woda jest super. Mi te ziemniaki tak średnio leżą.
Mieścimy się, panowie, czy jak?
Coś tam się...
Pewnie.
Coś tam damy radę.
Czy będziemy naciągać stół może, nie?
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Tu nie potrzebujecie tu chrzanowo, coś do tego?
Nie, chyba git.
Na razie jest wszystko, wszystko co trzeba. Widzieliście tą obsługę?
Nie no, obsługa jest taka to, naprawdę topowa.
No.
Czego zaczynamy? A może od kiełby?
Ciekawy zapach mają mega.
Ładne.
Nie kiełbasa.
Oj, to już na przykład jest bardzo doprawione. Bardzo pełne smaku jest dla mnie.
No dziwne.
Kiełbaski, które jemy, są to kiełbasy z baraniny.
To nie smakuje jak kiełbasa.
W ogóle.
Bardziej jak kebab.
Może to dlatego kebabem pachniało stąd.
Baranina. Ja po prostu chyba wolę em, bardziej takie normalne rzeczy, no.
Normalną. Test tego, żeberka. Sprawdźmy tego kurde skurczybyka.
Sprawdźmy.
Fajne.
Dobre, no.
Naprawdę dobre.
Bardzo dobre. Wiecie, to już chwilę leży. I pani pyta, czy on będzie ciepły, na zasadzie, czy nie wziąć i nie podać nam jeszcze tego. Chłopie, obsługa jedenaście na dziesięć.
Zawsze jest takie fajne, jak ta pani od, odchodzi od stołu i tak się uśmiecha jeszcze sobie.
No!
Ej, ale fajnie wygląda. Ja jestem fanem, fanem.
Ale żeś to o***dolił. Ja to mięso muszę sprawdzić, no to, to mnie ciekawi najbardziej. Uwaga.
Ale mięso akurat dziwne.
Bardzo delikatne mięso. Okay.
Jest super.
Właśnie wyszliśmy z restauracji i teraz jest jeszcze większa kolejka. Jest to lokal naprawdę godny polecenia. No niestety, trzeba troszkę postać.
Troszeczkę poczekać.
Cenowo naprawdę spoko, tam rachunek wyszedł, słuchajcie, dwieście dwadzieścia złotych za naszą trójkę. Naprawdę się fajnie najedliśmy, pojedliśmy. siedemdziesiąt trzy złote za osobę. To nie jest jakoś też tak mało, nie?
Ale najedliśmy się do syta.
Ale najedliśmy się do syta. Dobra, idziemy dalej na Krupówki.
Za mną Zapiecek, czyli też słyszałem, że bardzo fajny lokal tutaj. E, no i rów...
Kolejeczka już jest mniejsza.
Ale jest, również jest. Czyli te najlepsze lokale jednak te kolejki mają.
Jest, no.
Na to wychodzi. Skoro Zakopane, skoro Krupówki, to i grzaniec, to i grzaniec.
Zwinka.
dwieście mililitrów grzańca, szesnaście złotych. Nie, no nie, spoko.
Kurde, no nie smakuje mi. Od razu się rozgrzałem, czyli tak jak powinno to działać.
Ta cena jest obniżona, czyli było za drogo. Chyba pierwsza się spotkałem naprawdę z sytuacją, że cena, która jest naklejona, jest niższa niż ta pod spodem.
Niższa, no.
To jest, to jest ciekawe całkiem.
Bardzo niepopularne, więc propsy.
Chodźmy dalej. No pięć dych za taką ciupagę, no to to jest dużo czy mało, no nie wiem.
No to taką, ja pamiętam, że trzydzieści pięć złotych, bo chciałem kiedyś kupić.
No to było dwa lata temu.
Było.
A, czyli poszło faktycznie do góry.
Poszło, poszło, no.
Dobra, a magnesiki w jakiej cenie są? szesnaście. O, drogie te magnesy. No szesnaście, no trochę jest. Ja już wszystko wiem.
Co wiesz?
O co chodzi z tą drożyzną?
No.
To chodzi o te ziemniaki na, na patyku. dziewiętnaście złotych za ziemniaka. Bardzo dużo, to jest strasznie dużo. No nic, no to ziemniaka trzeba spróbować. Jemy ziemniora.
Spróbujmy, jednego na trzech, bo nas nie stać na więcej. Szefie, mogę prasę zapalić? Tam wejdę, na bok pójdę.
Odejść dwa metry i pal. Dobrze, no to taką du dużego ziemniaka. dziewiętnaście złotych za jednego ziemniaka, co kosztuje dwadzieścia groszy. Jak to jest? I...
Panie, skąd ta drożyzna wynika?
Dobra, biorę.
Jak oceniasz, kochany? O Jezus, za dwa...
Ej, czekaj, poczekaj, poczekaj. To jest gówno. W ogóle nie chrupiące. Najgorszy taki ziemniak, jaki jadłem w życiu.
Ej no. Nie! No kurde. Chciałbym to zjeść jeszcze. W sumie smakowało mi to nawet. <laughs>
A to jest ogólnie normalnie po prostu kłamstwo. Normalne kłamstwo. dwieście mililitrów grzańca, szesnaście złotych.
A znacie taką piosenkę? Miasta do miasta, jak koncertowa trasa, kruzym po ulicach, jak chcesz z nami, no to wsiada.
Czas odwiedzić najgorzej oceniany nocleg aktualnie dostępny na Bookingu. Z Krupówek do obiektu mieliśmy około piętnaście minut spacerkiem.
Jesteśmy w naszym noclegu.
Noclegu naszym.
Oceny. sześć i pół na Bookingu. To jest słaba ocena. Wszystko jest na czerwono oprócz lokalizacji. Bardzo mało już teraz noclegów było dostępnych, bo robiłem to dzień wcześniej, ale z tych, co były na Bookingu, to było to najgorzej ocenione miejsce na całym Bookingu. Zapłaciliśmy za jedną noc, za dwie osoby trzysta dwadzieścia cztery złote. No i teraz właśnie.
Czyli to jest y, doba hotelowa w sieciówce.
To jest dużo. Cały obiekt ma bardzo fajny vibe.
Domowy. Przecież tak czuję, jakbym był u siebie.
Się w domu. Tak.
Wiesz, ja jestem u siebie w domu. To jest mój dom, czy tam u dziadka jestem jakiegoś, czy coś, no.
Tak też. U dziadka. Plus nawet nie wiedziałem o tym, że tu jest darmowy parking jeszcze dodatkowo, więc mega spoko. Czas na ocenę czystości, no i oczywiście wiadomo, co ocenię na końcu, także nie bójcie się.
Popatrz, co tam jest.
Jest, jest to boombox.
Wieża, to jest, znaczy nie, to jest radio. Już można powiedzieć.
O, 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 ej, coraz bliżej. Słyszę cię, tak. Jak masz na imię?
Nikoś.
Ja jestem Przemek. A żyjesz?
Głupie pytanie.
A fajny nocleg jest? Warto zostać na noc, czy nie?
Jeżeli chce się być bezpiecznie, lepiej dzisiaj wracajcie do domu.
Okej. Ej, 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 no i patrzcie. Fa- szafa. To już sobie nawet daliśmy swoje kurtki. Strasznie się jakoś rusza ta szafa, jakoś tak dziwnie.
Jakbyś też miał tyle lat, to byś już ledwo stał.
Nie no, czyste chyba.
No to już troszkę jest.
Troszkę jest, ale to tak, to, to tyle, to nic.
U mnie też by tyle było.
U mnie by było więcej. Wiecie co? Dobra, tu jest w ogóle nie ma żadnego kurzu. Nie ma żadnej pleśni na ścianach, bo ja naprawdę już widziałem różne rzeczy.
A tu się grzyb, stary, to jest grzyb.
A, to jest grzyb. Czysto. Ej, kurde, to jest jakiś fajny nocleg. Dlaczego ma takie słabe oceny? A, mordzia.
Ale u mnie też by tyle było.
Niech rzuci pierwszy kamieniem ten, kto nie ma tam kurzu.
Kto to myje?
Patrz, to jest...
Ogromny balkon łączony.
Patrz, co tu leży.
Tu jest wielki ten wariat.
Pień.
No lecimy teraz czystość za łóżkiem. Pomyślałeś, chłopie, rok temu, jak grałeś jakiś koncert, pomyślałeś, że stary będziesz <laughs> tak by noclegi testował?
E, nie.
Z kamerą?
Nie, bo to wszystko się dzieje bardzo spontanicznie.
Ale i to o to chodzi.
No. Jest ściana zdupcona i to jest ze ściany.
Ale nie no, kurz też jest.
Jest, trochę jest pajęczyny.
A tu jest taki kurz, tu i tu. To, to nie jest kurz, dobra, to nie. No dobra, wiecie co teraz będzie. Nie mogłem się tego doczekać, strasznie się za tym stęskniłem. Brak zapachu jakiegokolwiek, czyli, czyli dobrze.
Czyli dobrze?
O, w dupę, no to dobra. Ale to jest obrzydliwe, dobra, to jest straszne.
Chyba mu posmakowało.
Pachnie człowiekiem po prostu.
Mhm.
Nie jakimś żulem, nie dziadem, ale po prostu człowiekiem, który tu spał kilka lat.
No, nie śmierdzi. Tak, a teraz pachnie życiem.
Życie, no dobra. E, są plamy i są włosy.
Ty, to jest szczok.
To jest szczoch.
No ma...
Szczok.
Jest i to jest akurat, to jest naprawdę szczoch.
Jest, no.
O, w mordę.
O Boże, wziął go do ręki.
Dobra, wąchamy. Nie wiem, o co chodzi z tymi ocenami, to jest dobry pokój. Tak skrzypią te łóżka, że się spać nie da. Telewizor przerywał, kostki lodu się rozmroziły.
Kwestia też, jacy ludzie, kurde, wiesz, jacy ludzie to pisali.
Niestety otrzymaliśmy inny pokój. Właściciel powiedział, to ten, innego nie mamy. Kontakt koło telewizora kopnął mnie prądem. Miały być dwa podwójne łóżka, były dwa pojedyncze. W prysznicu rozwalone drzwi i grzyb. jeden zero, mordo! Za wysoka cena w stosunku do standardu, zatkana łazienka, wylewająca się woda spod wanny, zalewająca się wodą. Do tego właściciel nie wykazuje zainteresowania problemem. Generalnie nie polecam. A teraz zobaczmy te, te, te zdjęcia. O kurde, dobra, chyba, chyba już rozumiem, o co chodzi.
Ej, bez kitu.
Ale ja tu normalnie bym spać.
Można by było tutaj normalnie spać.
Totalnie normalnie bym tu spał i w ogóle bez żadnego problemu.
To jest dobre.
Dobre jest. Chodźmy wszyscy. O, mamy lekko obsrany kibel, no ale to, to wiadomo.
Ale z, no.
No, no, proszę kupon, bardzo dobrze bym chciał, żebyś ograł to, to w rogu.
Chciałbym zwrócić przede wszystkim jakby uwagę na tą kotarę świetną.
O, to jest to.
O, świeć, świeć, świeć. Słabo ścieka woda, tam pasowałoby już syfon wyczyścić z włosów. To jeszcze nie ma tak źle.
Mi się tu podoba naprawdę, no naprawdę mi się tu podoba. Mi się też kojarzą trochę wycieczki szkolne, jeździłem.
Ale patrz, właśnie, bo my mamy z tym takie wspomnienia, a ciekawe jakby tu przyjechał piętnastolatek, który nie zna czegoś takiego. Jak on by na to zareagował?
Mhm.
To słabo.
No to słuchajcie, na pewno ktoś z was ma piętnaście lat, to napiszcie komentarz, jak wam się podoba ten obiekt, po prostu. No i czekamy na komentarze.
Tu to dopiero jest w ogóle...
Uuu, pani pralko, pani chyba ma dość. Czysta lodówka jest. Stary, przychodzisz i herbatkę robisz.
Jeszcze z czasów, jak właśnie się rodziny schodziły, tutaj się siedziało w tyle osób. Super się tu czuję.
Mi to się podoba w ogóle ta błazeria. Pewnie na co dzień bym nie chciał jej mieć, ale jednak jak z tych białych ścian tu przyjeżdżamy, to, to spoko, jest fajnie.
Nie.
Jezu, jak wygodnie!
O, ej, bez kitu, mega wygodnie.
Chłopie. O! No i chłopie, siedzę tu w tej błazerii i oglądam kiepski. Czego chcieć więcej?
Czas wracać na Krupówki.
Oscypek w super miejscu został już sprawdzony.
Był w restauracji oscypek, teraz będzie oscypek na mieście, typowy.
Na mieście, po prostu i sprawdzamy.
Taki, jakiego je każdy.
sześć złotych taki oscypek. To jest w ogóle inna rzecz. To jest inny produkt. Tego się nie da porównać.
Zupełnie coś innego, no. Twardy.
Ale to nie jest coś, że to jest źle. Po prostu inny, ale tamten smakował mi z dziesięć razy bardziej.
Pysz, pyszna.
Dobra. Kochani, idziemy na kolejną atrakcję. Jesteśmy przed chochołowskimi termami, słuchajcie. Ocenimy, jak zobaczymy. No to co? Weszliśmy już na teren y, obiektu. Ogólnie w ogóle nie czekaliśmy w żadnej kolejce, żeby wejść, więc to jest spoko.
Ale jest mnóstwo ludzi, mnóstwo.
Ale jest mnóstwo ludzi i zobaczymy, co nas tam spotka. Ocenimy sobie te termy.
Siema, siema, co tam?
Tak!
Niedobraki!
Okazało się, że Bartek tu po prostu jest i jakby teraz jest naprawdę Trzech Króli i nagle teraz ten odcinek jest już inny, nie jest spokojny.
Siema! Jestem randomowo w termach Chochołowskich!
Tylko teraz właśnie będzie overreaction prawdziwy, taki jak powinien być.
Pał, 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 chodźcie do wody!
Fu! Zakażony ropą!
Tylko uważaj na tatuaż!
Okej, teraz wchodzimy do beczki siarkowej.
Dlatego, że jest tu bardzo ciepło. I wiesz, czym mi się to kojarzy? Czuję się, jakbym był w jednej wielkiej farelce.
To jest miska zupy.
Ja, ja się czuję jak homar.
Czas na basen solankowo-jodowany.
Tymczasem ta cisza. Szczerze, to ja nie wiem, czy nie wolałbym po prostu w domu w wannie sobie poleżeć, w ciszy. Zobaczmy kolejny basen. Mamy teraz kolejny basen zewnętrzny. To się wymknęło spod kontroli. Ale fajne, bo tu jest już luz.
Mniej ludzi, nie ma tej muzyki, która tak napierdziela.
Za nami big jacuzzi, ale niestety full zajęta. Co jak co, ale frytki z ketchupem ja tu muszę zjeść. Ale wiesz?
Nuggetsy, weź jeszcze nuggetsy.
Nie, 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 nie.
Proszę, weź trzy nuggetsy.
Nie, nie.
Też zapłacę.
Synku, my nie mamy już tyle pieniędzy.
Nuggetsy, trzy nuggetsy. Dziękujemy.
Tata kupił nuggetsy.
Ej!
piętnaście złotych za to bardzo dużo. pięć nuggetsów dziewięć kosztowało. Kurde.
To jest pół Polski.
Ale wiesz, ketchup za dwójkę. To nawet już powiem wam szczerze, ten ziemniak, nie czułem się w ogóle, że jakoś dużo zapłaciłem, ale tu czuję, że za drogo zapłaciłem. Czuję, że to jest za drogo.
Nie.
Mamy trzy napoje, frytki i pięć nuggetsów, pięćdziesiąt złotych.
To jest y, mniej więcej tak, jakbyś na lotnisku, stary, był.
Okej, tyle, że dobry. Bardzo dobry.
Bardzo dobry nugget. Bardzo poprawne frytki.
Normalne, dobre frytki, no i po prostu dobre, no jemy sobie, jest fajnie.
Bardzo fajnie. Podsumowań czas. Co, Przemek, sądzisz o tym całym resorcie?
Fajne miejsce. Niestety, tu zawsze będzie dużo ludzi, no. Po prostu jest to zbyt fajne miejsce i zbyt mało ich jest.
To nie byłoby w porządku.
No i tyle, no jak postawiliby pięć takich obok siebie, to by było mniej osób.
Tak, tak.
No nic, wracamy teraz na Krupówki, czyli nasze miejsce.
Idziemy sobie zjeść najgorzej ocenianą restaurację.
I za nami najgorzej oceniana karczma w Zakopanem i tutaj jakiś miesiąc temu był Książulo, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Kolorowy vlog.
Jesteśmy już pod Kolorową, czyli najgorzej ocenianą restauracją w całym Zakopanem.
Chcemy sami przetestować to.
Miesiąc temu.
Mamy dwudziestą trzecią.
I kuchnia jest już zamknięta, teraz tylko grill bar, więc sprawdzimy tutaj grill bar.
Tak. Jo.
Nie nagraliśmy tego, więc niestety, ale uwierzcie mi na słowo.
Normalnie baba z papierosem siedziała i paliła za lat.
Za barem, normalnie za ladą papieros był palony.
Tak. Może...
Zaczynamy zabawę, chodźcie. Fajnie, bo menu już po prostu leżało na stole. Zaraz sprawdzimy wszystko te oceny, o co tu chodzi, bo kurde, to jest w jakimś perfekcyjnym miejscu, to jest sam początek Krupówek w ogóle.
Mało tego, jak byliśmy tutaj za pierwszym razem zapytać się, o, do której jest kuchnia, to przecież tu full lokal był.
Ej, kurde, stary, mega drogie to danie z grilla. Ale nie no, szaszłyk stary czterdzieści złotych, bardzo dużo. Czekamy na jedzenie i testujemy. Oprócz sztućców dostaliśmy również mnóstwo darmowego keczupu, za który wcześniej musieliśmy zapłacić dwa złote na dokładnie ten sam.
Ketchup. Mogli, moglibyśmy normalnie wziąć teraz ten ketchup i na tym basenie go sprzedawać za złoty pięćdziesiąt.
Testujemy. On dokładnie wygląda jak ten z budy, ale może będzie inaczej smakował.
Z budy. Sprawdźmy jego.
O, ciekły. No fajny. Dobry. Bardzo dobry. Ale lepszy niż z budy.
Bardzo, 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 bardzo dobry, dobreńki. Na pierwszy rzut oka ten mój karczek wygląda na dosyć taki yy, wysuszony. Spoko smakuje.
Dobra.
Smakuje lepiej niż wygląda.
No, mamy tutaj szaszłyk e, wieprzowy. No to spróbujmy. Uważam, że mój wygląda całkiem zacnie.
Wygląda zacnie, jo.
No. Dobre chyba, nie? Bardzo dobre.
Ej, zaje- zarąbiście zrobiony kurczak.
Więc ciekawe, że te oceny takie są słabe, bo to, to nie jest jakiś zły lokal, kurde, nie? Nie damy na pewno jednej gwiazdki wychodząc stąd. Stary, my zapłacimy sto pięćdziesiąt złotych jakieś.
Po... No.
My zapłaciliśmy dwieście dwadzieścia tam.
Za furę jedzenia.
Nie ciągnę do tego, żebym to jadł. A tam było tak, że byłem full najedzony, a i tak jadłem na siłę.
Że chciałeś na... i chciałeś.
O!
No. Jeżeli jesteś młodą osobą w ogóle i przyjeżdżasz tutaj do Zakopanego, na przykład z dziewczyną czy coś, to wydaje mi się, że turbo lepiej jest ją zabrać i nawet poczekać tam w tej kolejce niż, niż tutaj być. Zapłacisz mniej, zjesz lepiej i jeszcze zostaniesz super obsłużony. A tutaj w sumie to tak, to wszystko jest na odwrót.
Jak jest czysta toaleta, to jest duże prawdopodobieństwo, że czysta jest też kuchnia. Dobra, takie rzeczy, o. No i widzicie. Patrzcie.
No.
Patrzcie. Ile trwa naprawienie tego? Patrzcie tu.
Nie ma, nie ma. Tyle! Ile to trwało? Dwie sekundy.
Obraz, który jest, jest cały ufajdany czymś.
Normalny jest ten kibel. Jakby nie, już nie przesadzajmy, nie?
Bo fuj.
dwadzieścia minut roboty. Zdarcie starego, nałożenie nowego. Pytaliście mnie też, ile w ogóle kosztuje zamówienie kupy na Krupówkach. Słuchajcie, akurat tak się składa, że tam przy toalecie była kasa fiskalna. Tak. Były leżały dwa paragony. Zobaczyłem i jest dwa złote było nabite. Także zrobienie kupy na Krupówkach kosztuje dwa złote. Dobra, jakie macie plany ogólnie na ten wieczór?
Gdzie idziecie?
Melanż, zabawa, taniec, picie.
Jesteśmy od trzech godzin i siedzieliśmy u kumpla, co jest właśnie na noclegu.
A, bo wy dopiero przyjechaliście.
I piliśmy. Zobaczyliśmy i wracamy.
Czyli najlepiej, ale nic nie wiesz, bo nie wiesz, ile tu kosztują nic, <laughs> nic nie wiesz. Biorę tym wywiadem, kurwa. I to budżet na chwilę.
Wracamy z termów.
Kołowski?
Mhm.
Przed chwilą byliśmy. Ale co, du za dużo osób dla was, czy nie? Bo dla mnie trochę za dużo, tak szczerze, i jakby...
Na jeden dzień do jutra.
O, to tak jak...
Krakowa i do jutra.
O, to tak jak my!
To tak jak... Dom familijny czy zabawa?
Na razie spacerek. Mam urodziny.
Przede wszystkim.
O, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Yy, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Hej, jeszcze raz, jeszcze raz, niech
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Siemanko, no to podsumujmy to sobie, słuchajcie. Za nocleg zapłaciliśmy dwieście dwadzieścia cztery złote. dwieście dwadzieścia złotych kosztował obiad w tej najlepszej karczmie. sto czterdzieści pięć złotych kosztowała ta kolacja w tej najgorzej ocenianej karczmie. dziewiętnaście złotych zapłaciliśmy za ziemniaka, mega był słaby. Grzaniec kosztował szesnaście złotych, termy kosztowały dwieście trzydzieści złotych, pięćdziesiąt złotych kosztowało jedzenie w termach i sześć złotych zapłaciliśmy za oscypek na mieście. Łącznie za taki dzień z noclegiem w Zakopanem zapłaciliśmy dziewięćset dziesięć złotych. Także czy to jest drogo? Dajcie znać w komentarzach, ocencie sami, jestem ciekawy waszej opinii.